Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wool Wars na moim kanale. Słuchajcie, nagrywam kolejny, z, na, nagrywam z wielką chęcią kolejny odcinek z Wool Wars, ponieważ pod ostatnim odcinkiem z Wool Wars zostawiliście sto pięćdziesiąt wyświetleń i to nadal rośnie, słuchajcie. Bo bardzo mnie cieszy ta liczba. E, a dobra, wyjaśnijmy, wyjaśnijmy go sobie i o, dobra. A dobra, to jest mój. O nie, o nie, o nie, dobra, niestety umarliśmy i przegraliśmy niestety. Niestety przegraliśmy, kurde. Tą rundkę niestety przegraliśmy. No trudno się mówi. I słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję i chcę widzieć jakąś tutaj y, dobrą d, y, dobrą ilość wyświetleń. Tak chciałem to powiedzieć, bo jak normalnie, bo odcinki z Wool Wars nawet dużo mają, prawda, wyświetleń. No spójrzcie se, se na przykład po, poprzednie odcinki, nie? A na, na razie to jest ym, najpopularniejszy odcinek z Wool Wars. Mam nadzieję, że to jeszcze będzie rosło. Tam kurde, niestety już ktoś zostawił kilka dislike'ów. Yy, tam dwa chyba było, były. E, ale trzy łapki w górę. Znaczy, no, oczywiście jest tam dwadzieścia łapek w górę, bo tyle zostawiliście. Ale, ale na, te najnowsze, te co e, wczoraj i być może dzisiaj przyszły. Nie, ktoś tam we mnie próbuje ce, cel, celować, celnąć. O nie, no wszystkie pojedynki są przegrywane, no zobaczcie, no. I we fatalnym stylu przegraliśmy całą arenkę, przesraliśmy całą arenkę. No, ośmieszyli nas. Wiedzieć. No, ośmieszyli. Dobra, lecimy z następną rundeczką. Ona za chwilę, o, proszę bardzo. Dobra, następna arenka. I mam nadzieję, że wygram. No to dzisiaj na odcinku też zagramy sobie z cztery. Teraz lecimy z drugą. No Jezus Maria, jak ja... Czemu są takie dziwne aren... te mapki? Słuchajcie, nie wiem dlaczego takie są dziwne. Normalnie same parkury. Same parkury, nie? To będę, będzie trzeba uważać.
I tą rundkę przy, oczywiście przegrywamy. Ej, ale nas jest dwóch. A tak nie powinno być. No zobacz, jest nas dwóch. Eee, czekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejną are-, aren-, e, rund-, e, arenką, tak dobrze mówię, arenką. Tamta się w ogóle nie liczyła, to jest druga arenka. No bo i byśmy i tak przegrali. To się rozłączyłem, no bo to jest bez sensu. No i słuchajcie, na tej arence jest teraz nas trzech. Ja tego totalnie nie rozumiem, po co jakiś gość włazi i później się rozłącza specjalnie. Ja tego nie rozumiem totalnie. O, jakiś Steve'ek. What the fuck, tak, serio taki Steve'ek? On, on nie ogarnia. On nie ogarnia. Ej, no zobaczcie. On totalnie nie ogarnia. Jezu, no zo-, popatrzcie na tego typa. Ja walę. Czemu on nie buduje? Ale, ale pewnie i tak wygrają. Round hour. <laughs> I przez tego gościa. No, tutaj już piszą. Ja, ale przez tego gościa nawet nie wygrali rundy. O Jezu, ale nie ogar. Dobra, to już chyba mam, mam pomysł na tytuł tego odcinka. Teraz słuchajcie, em, dobra, dwóch zostało. Nie, tam niszczy, niszczy. Dobra, dobra, pyk, pyk, pyk. Załatwiony, wygraliśmy arenkę. Proszę tutaj e, niszczyć, ja tutaj po, powkładam, powkładam. Dobra, wygraliśmy, super. Ej, oni się rozłączyli. Oni się... Oni po prostu wyszli. Ja wal, dobra, no to wygraliśmy arenkę. Arenkę wygraliśmy, bardzo mnie to cieszy. No to dobra, lecimy z arenką trzecią. Lecimy z arenką trzecią. No się zde... No się im nie dziwię, no się zdenerwowali.
No, trudno się mówi. No, mam nadzieję, że, że taki gość nigdy mnie nie spotka w tym życiu. Na Wool Wars yy, szczególnie. Chyba żebyśmy później wszystkie rundki mielibyśmy pod kontrolą, no to jakoś, jakoś, jakoś się bym z tym pogodził, że, że tamten gościu... No wiecie, o co chodzi. Dobra, już nie chce mi się o tym y, rozmawiać. Re, y, interesuje nas arenka trzecia. Dobra, od ra- oni od razu tutaj... Ej, serio tak szybko zginąłem? Ja... Ej, słuchajcie, coś dosyć szybko zginąłem. Nie chodzi mi o to, że, że arence, tylko że... No, że z, te, z tego miecza mnie zabili, nie? Tak szybko. Nie wiem, ilu się na mnie rzuciło. Mi się wydaje, że, że tylko jeden mnie bił. No zobaczcie, to jest normalny gracz Wool Wars. A tamten to nie wiem. Nie, nie, no nie rozumiem, nie rozumiem. Ja swoją pierwszą arenkę to ja już y, y, ogarniałem, o co chodzi. Normalnie. Okej. No kurde, dawaj mi miecz, dobra. Kurde, dobra, bo ja za szybko ginę na tych y, arenkach w Wool Warsach. Muszę, muszę coś grać, prawda, żeby odcinek był ciekawszy, nie? Muszę coś grać. Dobra. O, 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 o. Dobra, srajcie na tego gościa. Rozwalajcie tutaj. Dobra, chyba go załatwimy. Mam taką nadzieję. Dobra, on już zaczynał uciekać. To już było wiadome. Dobra, wygraliśmy rundę drugą. Zobaczymy, jak pójdzie w rundzie trzeciej. Czy uda nam się... Czy uda nam się wygrać? Czy uda nam się wygrać? Ogólnie całą arenkę. Dobra, my tutaj... Czekajcie, spróbuję sobie tędy pójść może. Później tędy. I od razu atakujemy tutaj. Dobra, on gość już też zaczynał uciekać. Dobra, zabity. O nie, o nie, nie wiem, gdzie ja jestem. On, o, gość jest u góry. Gość jest, dobra, mikstura leczenia. Chcę mieć całe H P. Dobra.
Ten gościu, co tam stoi u gó- na górze. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Ja w to wierzę, że uda nam się wygrać tą całą arenkę. Oni w ogóle mają jednego sojusznika mniej. No zobaczcie na tabie. Nas jest czterech, ich jest trzech. No to mamy przewagę, prawda? Wydaje mi się, że wyg- wygramy, mam taką nadzieję. Eee, słuchajcie, mikstura krzywdy. Może bym rzucił tą miksturę krzywdy, tylko boję się, że rzucę akurat twojego niebieskiego. Dobra, zabici. I został tylko jeden i to został ten, ten łucz, łucznik. Dobra, nie interesuje on nas. <clears throat> I słuchajcie, już dwie areny pod rząd wygraliśmy. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Eee, słuchajcie, lecimy z czwartą arenką w tym odcinku. Lecimy z czwartą arenką. I oby wygraną. Oby wygraną. Chyba widzę, że tutaj są e, gracze z poprzedniego. Chyba gracze z poprzedniego, y, z poprzedniej arenki. Dobra, nie chcę brać tego speeda, bo wiecie, jak to się kończy. Ja tak... Pa, ja tego gościa tak od tyłu. No nie, no serio? Nie. A, no nie, nie, nie. Dobra, zabiłem go. Ale nie. Nie udało się, nie udało się. Nice. A, to pewnie było do tego. Ajajaj. Dobra, oby w rundzie drugiej było lepiej. Tu jest golem. Aha, coś za coś. Zabrało mi jakieś te itemki jakieś, a dali mi złote buciki. No dobra. Okej. Okay. Kapibara, kapibara. Dobra, zabita kapibara. I mamy już o, ogromną przewagę. Nas jest... Jezu, Jezu, dobra, to jest mój. Dobra, zamordowany. Zabity. Dobra, trzeba to czymś rozwalić. Dobra. Pięknie.
A to sobie schowamy, bo to ten e, płomyk nie jest potrzebny. Oby ta arenka zakończyła się zwycięstwem niebieskich. O, zobaczcie, ktoś u nich wyszedł. Bardzo mnie to cieszy. O nie. trzy na trzy już jest. Dobra. Dobra, pięknie. Trzeba tylko to rozwalić. I wygrywamy run... Ostat... O Jezu. Dobra. I ostatecznie wygrywamy rundę trzecią. Dobra, ja to już sobie sam rozwalę. Dwa do jednego. Pięknie. Pięknie. Dobra, ja chciałbym sobie zamienić, bo chcę mieć kill off. Kill off. <clears throat> Okej, dobra. Runda wystartowała, czwarta. Bierzemy sobie tutaj to, tą klatę. Dobra, i... Ej, słuchajcie, bo... O nie. O Jezu, spadł tak dziwnie. O ja walę, ale mnie wywalił. Dobra, przeprosiłem, bo to... To było dziwne. Dobra, teraz decydująca runda, piąta. Kto wygra? Zobaczymy. O nie, trzy na trzy jest. trzy na trzy. Fajnie się miało przez chwilę taką przewagę. O nie, dostałem speeda. Nie! Ej no, co jest? No czemu ten gościu mnie atakował non stop? Nie, słuchajcie. Przegraliśmy, Boże. Nie no. Arenka była do wygrania. Arenka była do wygrania. Wygrania, przepraszam. No dobra, pogardzić nie mogę. Wygramy jeszcze, słuchajcie, wygramy jeszcze milion arenek na odcinkach. Nie ma co się załamywać. No ale szkoda, szkoda, naprawdę. Ktoś serio musiał się rozłączyć, no zo. Aj, no. Dobra, ale zobaczcie, mało nam brakuje do levelu trzeciego. Jeszcze trzysta tych. trzysta tych, tych punkcików. Wiecie, o co mi chodzi. By mieć ten level trzeci. No i okej. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!